Czy bańki próżniowe robione przez masażystkę nie zaszkodzą przy problemach z kręgosłupem lędźwiowym i osteoporozie? Bańki mają, jeżeli chodzi o skuteczność baniek, to skuteczność jest problematyczna. Nie ma jakiejś udowodnionej skuteczności baniek, jeżeli chodzi o schorzenia kręgosłupa lędźwiowego. Dla mnie, jeżeli coś nie ma jakiejś udowodnionej skuteczności, ja takich rzeczy nie, nie robię, przede wszystkim dlatego, dla siebie na przykład, i nie rekomenduję moim pacjentom, dlatego, że nie chcę, żeby tracili czas, żeby tracili też jakieś tam pieniądze. Jeżeli ktoś lubi bańki, lubi się w, tym, w to bawić, prawda, albo może mu to przynosi jakieś, jakieś korzyści, ewentualnie czuje się lepiej po tych bańkach. Każdy jest inny. Nie będę z tym dyskutował. Najczęściej bańki nie powodują jakichś problemów z kręgosłupem. Dlaczego? Bańki działają przede wszystkim na skórę, na tkankę podskórną. Po prostu powodują przekrwienie skóry, nie powodują przekrwienia kręgosłupa. Skóra jest przekrwiona, jeżeli ciśnienie w bańkach jest odpowiednio małe, czyli jest taka próżnia dosyć duża, to zaczyna ciągnąć, wciągnąć skórę. W zależności od tego, jaki jest, jaki jest stan naczyń krwionośnych, zależy też, jaki, jaka jest krzepliwość krwi. Jeżeli ktoś jest na przykład na lekach rozrzedzających krew, to te bańki będą powodowały takie krwiaki, będą aż czarne. To, że po bańkach zostają takie czarne miejsca, to nie znaczy, że wyciągają chorobę, jakiegoś demona. Ja już różne rzeczy słyszałem. Evil i tak dalej. No. To tak nie jest. Po prostu jest krew. I to zależy od krzepliwości krwi, zależy od tego, jak mocno bańka ciągnie i zależy od stanu naczyń. I tyle. To nie jest tak, że tu się bańka zrobiła czarna, a tutaj nie, bo tu jest źle. Gdzieś tam. To są, to są totalne bzdury, pamiętajcie o tym. Coś wam powiem jeszcze. Kiedyś widziałem, jak ktoś robił akupunkturę taką. I właściwie nie akupunkturę, to nie była tylko akupunktura, ale jeszcze skaryfikacja. Częścią medycyny chińskiej jest również skaryfikacja, czyli igłą lub jakimś innym przyrządem powoduje się krwawienie w pewnym miejscu, drażni się skórę, się drapie mocno, nakłuwa się, tak żeby wywołać krwawienie. I widziałem, jak ta osoba nakłuła żyłę pod kolanem. I z tej żyły, jak to z żyły? Z żyły krew jest ciemna, praktycznie nieraz czarna, bo taka jest natura krwi żylnej. Ona jest nieutleniona, ona jest pełna dwutlenku węgla, dlatego właśnie ma taki kolor. Z tętnic kolor, tętnica ma krew, która jest żywo-czerwona, a żyła ma krew ciemna.
Ta osoba nakłuła pacjentce tą właśnie żyłę i mówi: zobacz, to jest właśnie takie złe chi, zła energia chi, taki, takie coś, jakiś diabeł czy coś takiego i to właśnie wychodzi z niej. Będzie lepiej. Uważajcie na takie bzdury. Ja wiem, że wszystkiego nie znamy w medycynie i zachowuję respekt dla tego typu praktyk, bo do końca po prostu nie wiemy, co działa, co, co nie działa. Możliwe, że są jakieś metody medycyny szamanistycznej i tak dalej, które, które działają i to by trzeba poznać. Niemniej, dopóki nie mam przekonania do tego, nie mam jakichś dowodów, to wolę takich rzeczy nie stosować, nie polecać. To nie to, że jestem jakiś super przeciwny, ale jeżeli pytacie mnie o zdanie, to, to takie jest moje zdanie, prawda?